Witam w kolejnym filmie z FNAF. Ogólnie jak już się zabrałem za nagrywanie tego pięknego dzieła, to stwierdziłem, że ej, ej, stwierdziłem, że no dobra, czemu by nie? Zróbmy też noc drugą. Pierwsza była jakaś taka lamusowa. Nagrywam to od razu, od razu po tym. Więc no lecimy, co ja będę gadać. Lubię strasznie przedłużać. Lubię strasznie pierdzielić o byle czym. Pup. Szybki film ze FNAF. Dobra, zamknij się. Okej. Niech się cofnę, wyśrodkuję sobie to. Podejdę bliżej. I teraz tak. Wszyscy są. Ten palec jest szczęśliwy. Jest git. Okej. Okej. Jeżeli to skończę, jestem świetny. No nie mogę tego zjeść. Ciekawe. Fajnie, że są bar- fajnie, że mają animację. Szkoda tylko, że jest ten szum niepotrzebny. To da się dziś ponoć wyłączyć, z tego co wiem. Zajebiście. Jedyna zaleta tego FNAFa, można się wiatraka pozbyć. I to jest zajebiste, patrzcie. To są, to są genialne, to jest genialne. Dobra, Freddy'ego nie muszę się obawiać na razie. I będziemy tak stać. I już se poszedł. Gdzie jesteś? Um, tu jest. Gdzie jest Chica? Tu. Bonnie? Okej, Bonnie jest na korytarzu, Chica jest tutaj. Spoko. Okej. Ty nie wiem co odwalasz, zostań tam. Tego nie muszę się bać, Freddy'ego. Goddammit. Siedź tu. Jest twoja kumpela, halo. Oj, to będzie długi odcinek. Stoi tu? Nie. O, w tup. Ty tam zostań. O, tu jesteś w schowku.
Nie. Ona? No bez kur. To może ty chociaż stoisz w dobrym miejscu. Zostań tam. Zostań. Nie pójdziesz sobie stąd. Głupia kaczka. Dobra. Hej, patrz co mam. Nie dostaniesz go. A, ty tam nie wiem co odwalasz. A gdzie jest? Teraz Chica zaginęła znowu. A, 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 a. No gdzie ty jesteś? Ten tam stoi, ewidentnie. Kurde. Dobra, znalazła się zguba. Ten tam stoi, nie? Tu jest na korytarzu. Dobra, siedź tam. Tam. No bez jaj! Gdzie on polazł? Nie no, tymi drzwiami nic nie, chyba nie powinien zrobić. Freddy? Odwal się. Gdzie jest Freddy? Ile mam energii? Spieprzaj. A, tu se siedzisz. Nie widzę Freddy'ego. To jest chyba ostatnia noc, którą... Nie ma Freddy'ego w ogóle na kamerach. Nie nagrywam tego więcej. Koniec. Drugi był <laughs> ostatni. Koniec serii.
Mixed nuts. Nuts. No, wibracja jest, że wciskam przycisk, ale go nie wciskam.
Using proprietary technology developed by Fazbear Entertainment, our V R development teams were able to use vintage control boards almost like plug and play, digitally recreating performances and personalities from the past in an instant.
Nie wiem, zniknął. Hmm? Co? Czym ty, gościu, do mnie mówisz teraz? Nie pojmuję tego. No dobra, to by było na tyle. Tutaj yy, Foxy się yy, był zły, tu Foxy mnie prawie zeżarł. Ogólnie to wszyscy byli tutaj źli. Jeszcze Freddy chciał też mnie zeżreć, więc super jest. Ja już więcej tego nie nagrywam, to gra jest nie na moją psychę. Gdyby to była wersja na kompa, to bym jeszcze ograł. Jakiś V R. Łap, może przyjdziesz po cukierka. Kurde, nie chcę cukierka. No, to by było na tyle. Do widzenia. Pa, pa.